Witam przyszłych maturzystów. Kontynuuję temat Kandyda Woltera. Powiem Wam kilka słów na początek na temat samego autora. E, może wiecie, że Voltaire to nie było nazwisko pisarza, tylko taki pseudonim artystyczny, skrót od Volontaire. Natomiast e, naprawdę nazywał się autor Kandyda François-Marie Arouet. E, był i bardzo popularny, i bardzo kochany, i zarazem bardzo znienawidzony w swoich czasach. Z jednej strony palono publicznie jego książki, dwa razy uwięziono go w Bastylii za antyklerykalne treści, za podważanie tego chrześcijańskiego takiego systemu wartości. A z drugiej strony jego teksty ukazywały się w ogromnych nakładach. O ile naprawdę popularna książka w tamtym czasie miała trzy tysiące nakładu całego, to Kandyda w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, tylko w tym jednym roku, sprzedano <clears throat> w dwudziestu pięciu tysiącach egzemplarzy. Czyli on był nieprawdopodobnie popularny i ludzie naprawdę <clears throat> czytali jego książki. Ten jego antyklerykalizm jest ciekawy, bo sam był uczniem kolegium jezuickiego, więc był wychowany przez jezuitów, bardzo tak właśnie tradycyjnie, i mówi się, że właśnie ten kontakt z jezuitami, z ich mentalnością, metodami edukacyjnymi był poniekąd też źródłem jego buntu. <clears throat> Na pewno Wolter był zafascynowany Anglią, jej nowoczesnością. W Anglii poznał Locke'a, Newtona. Być może przeciętny maturzysta nie kojarzy początków oświecenia właśnie z Anglią, natomiast nagram o tym inny filmik i, i postaram się wyjaśnić, że właśnie tak naprawdę oświecenie narodziło się w Anglii, to z Anglii pochodzą te najważniejsze idee filozoficzne, które stworzyły epokę rozumu w Europie. Kandyd Anglików podziwiał, napisał takie listy o Anglikach nawet.
Jego teksty filozoficzne o tyle były wyjątkowe, że posługiwał się bardzo jasnym, zrozumiałym, dowcipnym językiem, który zjednał mu popularność. Odmawia mu się niekiedy pewnej głębi w prezentowaniu tekst, treści filozoficznych, natomiast skoro chciał pewne tezy, pewne myśli spopularyzować, podać do, w, w obieg i sprawić, żeby ludzie zaczęli się nad pewnymi kwestiami, zwłaszcza dotyczy, dotyczącym, dotyczącymi religii, pozycji Kościoła katolickiego w Europie, żeby się chcieli nad tym zastanowić, no to, to musiał w sposób komunikatywny, prosty o pewnych sprawach opowiedzieć. Tak to jakoś jest, że Anglicy, o ile stworzyli przesłanki do rozwinięcia się oświecenia, to Francuzi, których się bardziej z tym oświeceniem kojarzy, byli po prostu genialnymi popularyzo- popularyzatorami tez, które wcześniej pojawiły się w Anglii. I kiedyś Wam o tym opowiem. Na pewno Voltaire był człowiekiem niesłychanie błyskotliwym i posiadał niezwykły dar żartobliwego, trafnego, dowcipnego opowiadania o sprawach, które na pierwszy rzut oka wydają się trudne, o kwestiach właśnie filozoficznych, i zyskał, zyskał dlatego taką wielką popularność wśród oświeconych. Teraz jeszcze kilka refleksji na temat samego Kandyda, o czym ta powiastka jest, bo, bo czym jest powiastka, to w poprzednim filmiku już wyjaśniałam. Przede wszystkim bohater powiastki filozoficznej i Kandyda, i innych powiastek filozoficznych osiemnastowiecznych to jest człowiek poszukujący szczęścia. Człowiek, który zetknął się czy wychował w pewnej kulturze intelektualnej, w pewnym światopoglądzie i potem został zmuszony do zweryfikowania tych swoich młodzieńczych przekonań, ponieważ życie okazało się no, zaprzeczać prawdom, które mu tam w młodości przekazano. Więc bohater tej i innych filo- powiastek filozoficznych, nie tylko Kandyda, jest człowiekiem, który szuka w życiu szczęścia i próbuje odpowiedzieć sobie na pytania natury filozoficznej, pytania o cel swojego istnienia w świecie, o źródła zła, które dookoła widzi, o to, czy dobry Bóg mógł stworzyć właśnie taki świat i jakoś wewnętrznie dojść ze sobą do ładu, ze sobą i, i z tym światem, który jest wielce niedoskonały. Więc tak jak wspominałam, ta cała opowieść ukazuje intelektualne dojrzewanie bohatera, kształtowanie się jego poglądów i uwaga, to jest jeszcze inaczej niż, niż będzie później w romantyzmie, bo w romantyzmie będziecie czytać teksty, teksty romantyczne, w których bohater pod wpływem właśnie tego zderzenia z rzeczywistością brutalną, trudną, traumatyzującą, przejdzie takie wewnętrzne, proces wewnętrznej przemiany. Niczego takiego nie ma w oświeceniu. Bohater osiemnastowiecznej powieści, powiastki, jak i w ogóle bohater literacki nie przeżywa jakiegoś wewnętrz-, wewnętrznej prze-, przemiany. On dojrzewa intelektualnie. Porządkuje swoje poglądy na temat świata, ale nie, stawia, nie, nie staje się na przykład mizantropem, który e, żądnym zemsty, tak? Tak jak Giaur na przykład Byrona. On tylko dojrzewa intelektualnie i wyrabia sobie pogląd na świat. I to dojrzewanie właśnie odbywa się dzięki nabywanemu doświadczeniu, czyli to jest ten oświeceniowy empiryzm. I o tym już wcześniej mówiłam. Na co jeszcze warto, czy koniecznie trzeba zwrócić uwagę, czytając Kandyda? Kandyd jest polemiką z systemem filozoficznym Leibniza.
Tenże filozof w duchu chrześcijańskim postarał się wytłumaczyć, skąd się wzięło zło na świecie. Czyli uznał, no, że Bóg jest dobry, stworzył świat doskonały, najlepszy z możliwych, ustanowił prawa rządzące tym światem i w zasadzie nie można się do niczego w tym świecie przyczepić. No, wszystko jest najlepsze, jak tylko można było, jak tylko można sobie wyobrazić. A jeśli istnieje zło jednostkowe, no to można je usprawiedliwić jakby dobrem tej większej całości. I nieustannie, nieustannie ta myśl jest forsowana w Kandydzie przez mistrza Panglossa, no i tak naiwnie powtarzana i rozważana przez samego Kandyda. Czyli Leibniz mówił o tym, że skoro Bóg jest dobry, to nie mógł stworzyć złego świata i jakby zło istniejące w świecie nie było przez niego zamierzone. Ustanowił prawa rządzące tą całością, no ale żeby całość była najlepsza, to gdzieś tam mogą zdarzać się jakieś problemy na, na poziomie jednostek i ich życiowych doświadczeń, czyli zło jednostkowe jest usprawiedliwione dobrem tej doskonałej, najdoskonalszej z możliwych całości. Leibniz mówił o takiej przedustanowionej harmonii, też którą się w Kandydzie wspomina, czyli, czyli harmonii, która gwarantuje, że świat nie jest szalonym chaosem, tylko pewnym ładem zaplanowanym przez tę istotę najwyższą. Natomiast wszystkie wydarzenia w Kandydzie raczej przeczą istnieniu tej harmonii w świecie przedustanowionej, pomyślanej przez Boga i raczej pokazują świat jako koszmarny chaos. I ten rozdźwięk między obserwowanymi wydarzeniami, czyli tą empirią, i tym filozoficznym komentarzem optymistycznym, że żyjemy na najlepszym ze światów, ma pobudzić czytelników do pewnej refleksji albo wywołać właściwie no, głęboką niezgodę na tezy Leibniza.
Więc Pangloss, który jest takim porte-parole tego Leibniza, jeśli można się tak wyrazić, czyli taką tubą tego Leibniza, kimś, kto przekazuje jego poglądy, zapewnia, że wszystko dzieje się zgodnie z planem Stwórcy, że, że te wieczne prawa obowiązują. I co ciekawe, tam o tych prawach, które są rozumne, mądre, które regulują życie wszystkich właściwie Europejczyków, a potem jak Kandyd wyprawia się poza Europę, to y, wmawia się czytelnikowi tak, że również, że, że te, te wieczne, mądre prawa obowiązują w nowym świecie. To ta, ta sytuacja jest właśnie w głębokiej sprzeczności z takim no, no, zdrowym rozsądkiem, prawda? Bo z jednej strony mówi się, że zasady nakazujące gwałcenia kobiet przez najeźdźców, rozpruwania im brzuchów nożem, no to jest po prostu element prawa narodów, że tak armie postępują i tak dalej. Natomiast człowiek, który, który sobie czyta te komentarze, oczywiście na początku nie dowierza, jest oburzony, a potem zaczyna się z tego wszystkiego śmiać. I właśnie to jest też takie ciekawe w Kandydzie, że spiętrzenie okropności w tej powiastce jest tak niesłychane, że w pewnym momencie przestajemy reagować współczuciem, a zaczynamy się zastanawiać właściwie, jak, w jak szalonym miejscu żyjemy, skoro pewne rzeczy, no takie jak inkwizycja i jej działania, czy chociażby właśnie metody postępowania wrogich armii względem siebie w naszej cywilizowanej Europie, to są przecież fakty, prawda? A jeśli opiszemy to z nutką takiego sarkazmu, to, to w pewnym momencie zaczynamy się dystansować w ogóle do do, do świata, w którym funkcjonujemy i rzeczywiście postrzegać go jako jakiś chory koszmar czy, czy rzeczywistość stworzoną przynajmniej przez istotę złośliwą i niemoralną. Także może na tym teraz zakończę i, i jeszcze kilka refleksji już na temat samych bohaterów akcji i akcji Kandyda w kolejnym filmiku. Dziękuję za uwagę.